Jesteśmy właśnie w Galerii Mokotów, gdzie Trinny i Susannah, najsłynniejsze stylistki świata, będą ubierały warszawianki. A teraz idziemy zobaczyć efekty wielkich metamorfoz. Czekamy. Pilnuję obydwu wejść, to i tamto jest moje.
Polish fashion, I would say it's all about for us where women are at emotionally. And we have to deal with that first. So they lost their confidence somewhere, we have to get it back for them with clothing. And then if they suit a fashion of that season, we put them in it. If they don't suit it, we don't.
Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, <laughs> co dzisiaj na sobie masz?
Co mam dzisiaj na sobie? Najpiękniejsze buty na świecie. Mam marki wymieniać? Nie. Sukienkę z trenem. Bardzo dobrze dobrany biustonosz. No i klipsy, bo kolczyków nie noszę, więc muszą być klipsy.
Czyli przeszłaś radykalną zmianę, tak?
Tak, bo mam taką grzywkę trochę na jeża. Do tego się jeszcze przyzwyczaić nie mogę, no ale może jutro będzie lepiej.
A powiedz mi, czy teraz będziesz się tak na co dzień czesała, obcinała włosy?
Jak się przyzwyczaję, to może. Na razie jeszcze nie jestem przekonana, muszę się zobaczyć w lustrze, muszę zobaczyć, czy to się da ułożyć, powtórzyć to, co mi zrobili. Jeżeli tak, jeżeli jutro rano się obudzę, spojrzę w lustro i powiem, że się dobrze czuję, to czemu nie?
Chciałam się zapytać, jaką pani dzisiaj metamorfozę przeszła?
No tak jak widać. <laughs> Chyba znaczy nie miałam długie takie czarne włosy, także zostały pofarbowane. Ze 4 godziny chyba siedziałam na krześle, jak mi farbowano te włosy, także były poprawki, nadprawki po prostu w kółko. No i tyle chyba.
Zadowolona pani jest z efektu?
Tak średnio, znaczy ja się jeszcze po prostu nie widziałam do końca, także jak przyjadę do domu, to dopiero tak zobaczę na żywo po prostu, bo tutaj to tak jest za szybko po prostu, tak nie widziałam się z bliska. Także trudno jest powiedzieć jeszcze mi, tak szczerze mówiąc. Myślę, że jak przyjadę do domu i ochłonę, dopiero będę w stanie powiedzieć.
Była jakaś rzecz, której najbardziej się bałaś?
Bałam się, że mnie przefarbują na platynową blondynkę. Byłam przerażona.
Straszyły cię tym?
Nie, nie, ale myślałam, że jeżeli ma być jakaś mega radykalna zmiana, to że rzeczywiście mogą pójść w tą stronę. Ale na szczęście kolor włosów został tylko odświeżony i jest dobrze.
Jakie emocje temu towarzyszyły?
No na pewno jakieś zaskoczenie, na pewno zaskoczenie, bo w sumie przez cały dzień żeśmy się nie widziały. Nie rozmawiałyśmy ze sobą na ten temat, tak, jakie masz włosy i jak wyglądasz. Także największe to chyba zaskoczenie.
Czyli lusterka wcześniej nie było.
Nie, nie, zobaczyłyśmy się dopiero tutaj.
A powiedz mi, co z tobą zrobili? Co z tobą zrobiły w sumie?
No więc tak, mam jeszcze bardziej rozjaśnione włosy niż mam w rzeczywistości. Zazwyczaj mam włosy, że tak powiem, grzecznie zaczesane do tyłu, za uszy. Także teraz widać, co mam. No i sukienka, tak? I wysoki obcas przede wszystkim. A jeszcze mówię, chodzenie na wysokich obcasach wcale nie jest łatwe.
Jesteś zadowolona z całej metamorfozy?
Tak, tak, zawsze to jest jakieś nowe doświadczenie i coś nowego, co mam nadzieję też wykorzystam jakby tak w swoim życiu, tak, że żeby bardziej pokazać się odważniej.
Powiedz mi, na co dzień będziesz się teraz tak ubierała?
Może nie na co dzień, na pewno zmienię swój styl ubierania, ale tak jak jestem dzisiaj, to myślę, że na jakąś super ekstra imprezę.
Dały ci jakieś rady co do kwestii ubierania się?
Tak, Trinny dała mi bardzo dużo rad, mam je wszystkie zapamiętać i mam zadanie domowe również.
A jakie to zadanie?
Mam iść na zakupy z jedną z moich koleżanek i wybrać 5 rzeczy i 3 wziąć ze sobą.
Powiedz mi, zdecydowałabyś się sama na takie zmiany?
Tak, myślę, że każda kobieta w głębi duszy tak naprawdę chciałaby od czasu do czasu uczestniczyć w takim przedsięwzięciu dla siebie, dla poprawy swojego samopoczucia, dla pewności siebie większej. Myślę, że każda z nas tak naprawdę potrzebuje i dlatego zdecydowałabym się również, tak jak moja przyjaciółka.
Każda kobieta potrzebuje zmiany, dlatego najprościej jest dokonać metamorfozy, tak jak dzisiejsze uczestniczki. Pamiętajmy jednak o tym, żeby robić to z głową.